Us. I zaczynamy rozgrzewką. Przysiad na 3 tempa. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i ziu. Lekki rozkrok, proste plecy, ręce na kolanach, krążymy kolanami do środka. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i dziu. W drugą stronę. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i dziu. Stopy razem w prawą stronę. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu, antai, ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Ręce na biodra. Koshi, ichi, ni, san, głowa w miejscu, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. W drugą stronę. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i dziu. Barki. Trzymamy sobie ręce na biodrach, rozluźnij się, wyprostuj się i takie kółeczka barkami. Tylko to mają być kółka, a nie do góry i do dołu. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Do tyłu. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Ramiona. Duże koła do przodu. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Do tyłu. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Głowa przód, tył. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Na boki. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Migi hidari. Ichi, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, Dziu. Zaplatamy dłonie w ten sposób i krążymy nadgarstkami. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. W drugą stronę. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Naciągamy w drugą stronę. Stajemy sobie na baczność i klasyczny pajacyk. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Prawa noga do tyłu, prawa ręka do góry, pajacyk do przodu. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Nogi w bok, ręce góra, dół. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Nogi przód, ręce bok. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu i dziu. Zatrzymujemy się, rozluźnij się, rozluźnij całe ciało. Siadamy na podłodze. Ja to teraz zademonstruję bokiem. <clears throat> Siadamy sobie na podłodze. Ręce opieramy o matę, kolana i stopy blisko siebie. Unosimy pięty nad podłogę i na liczenie prostujemy i zginamy kolana, nie dotykając piętami do podłogi. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Siadamy sobie na prawym pośladku. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Siadamy sobie na lewym pośladku. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Kładziemy się na plecach. Można podłożyć pod pośladki dłonie. Kładziemy dłonie pod poślady i uwaga, podnosimy i opuszczamy nogi. Idź, ale nie dotykamy piętami do podłogi. Nogi wyprostowane. Ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Nożyczki, czyli zamieniamy. Raz jedna na górze, raz druga na górze. Idź, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu i dziu. <clears throat> Zatrzymujemy się, stawiamy stopy przy pośladkach, chwyć za kostki i unieś biodra bardzo wysoko. Trzymamy tak przez chwilę.
Głowa i górna część barków na podłodze. Ok. <clears throat> Kładziemy się teraz na brzuchu. Wyprostuj ręce i jednocześnie unosimy tułów, ręce i nogi. Eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Mocno napinaj pośladki. I teraz uwaga, prawa ręka, lewa noga. Eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Zmiana. Lewa ręka, prawa noga. Eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i dziu. I teraz usiądź sobie, no tak jak tam siadałeś na treningu do ceremonii. To jest trochę szerzej kolana, szerzej pięty, żeby pupa zmieściła się między piętami. I wykonujemy skłon do przodu. Pupa nisko, plecy proste, wyciągamy ręce. Trzymamy tak przez chwileczkę. I góra. Krążymy biodrami. Eć, ni, san. W drugą stronę. Eć, ni, san. Wstajemy sobie w lekkim rozkroku. Proste plecy. I wykonujemy skłon do przodu. Trzymamy skłon. Razem ze mną wykonujemy zadanie. <clears throat> Liczymy eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Pamiętajcie, żeby plecy mieć wyprostowane, palce od stóp skierowane do przodu, noga wyprostowana w kolanie do prawej. Eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i dziu. Do lewej. Eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu, dziu. Środek jeszcze raz. Eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i dziu. Góra, ugnij nogi w kolanach i ugnij jedną nogę w kolanie i usiądź sobie, zrób taki przysiad na całej stopie, a drugą nogę staraj się wyprostować. Trzymamy tak przez chwilę. Ciężar ciała lekko do przodu. Trzymamy. Eć, ni, san, shi, go, rok, syć, hać, kyu i dziu. Zmiana, to samo na drugą stronę. Powoli przenosimy ciężar ciała. Ugnij kolano.
Ręce z przodu i schodzimy nisko. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu i dziu. Znowu przenosimy ciężar ciała na <clears throat> lewą nogę. I teraz uwaga, bokiem stopa, czyli wewnętrzna krawędź stopy leży sobie na podłodze, a my wykonujemy na drugiej nodze przysiad. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. Zmiana. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu i dziu. Zmiana ushiro, czyli skręcamy się na stopach, skręcamy się na stopach. Zrób tak, żeby bioderka były na jednej wysokości. <clears throat> Uginamy przednią nogę, odpychamy się od kolana. Trzymamy tak przez chwilę. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. Zmiana. Ugnij przednią nogę, tylną prostuj. Trzymamy tak przez chwilę. Odpychamy się od kolana. San, shi, go, rok, sycz, hać, kyu i dziu. Góra. Ręce na biodra, krążymy. Eć, ni, san, shi, go w drugą stronę. Eć, ni, san, shi, go. Siadamy na podłodze. <clears throat> Proste plecy. Motylek. Poszerzamy kolana. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. Prostujemy jedną nogę. Palce wyprostowanej nogi skierowane są do góry. Widać moją stopę w kamerze? Chyba nie bardzo. I chwytamy za stopę. Trzymamy skłon. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. Stopa za kolano, ta zgięta noga. Przekładamy stopę, dociskamy kolano do klaty piersiowej, trzymamy. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. Zgiętą nogę bierzemy, staramy się dotknąć do czoła. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hać, kyu, dziu. I zamieniamy nogi teraz.
Zamieniamy nogi, prostujemy jedno, trzymamy. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Stopa za kolano, dociśnij kolano. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu i dziu. I znowu stopa <clears throat> do czoła. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Prostujemy obydwie nogi. Trzymamy skłon. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu i dziu. Poszerzamy rozkrok. Siadamy sobie w szerokim rozkroku. Proste plecy. I wykonujemy skłon do przodu. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Prawa, lewa, ich, ni, san, całe ciało, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Podwójnie do prawej, ich, ni, podwójnie do lewej, san, shi i tak dalej. Go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Jeszcze raz, ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Do prawej, ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Do lewej, ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Poszerzamy rozkrok. I wykonujemy skłon do przodu. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu i dziu. Góra, wstajemy. Rozluźniamy nogi. Ich, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu.
Na koniec trochę rozciągania. Tu zrobimy sobie wszyscy razem. I klękamy sobie na podłodze. I na liczenie biodra do przodu, ręce luźno w dół. Na liczenie odchylamy się i wracamy. Idź. Ni. San. Shi. Go. Rok. Syć. Hać. Biodra do przodu. Kyu. Głowa odchylona do tyłu.
I ziu. Góra, wstajemy. Wstajemy sobie w lekkim rozkroku i wykonujemy skłon do przodu. Trzymamy skłon. Proste plecy. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Do prawej. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Do lewej. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu, dziu. Środek. Eć, ni, san, shi, go, rok, sycz, hacz, kyu i dziu. Us. Dziękuję. To tyle.